Oj, muszę. O kurde. Nie. O, jest dobrze. <laughs> Hejka widzowie. Dzisiaj będziemy... Co będziemy robić?
Rysować.
Rysować psy. Na kule fortuny poza odcinkiem wyrysowałyśmy, nie wiem, czy to widać, niemieckiego, Jezu, jak owczarka. I teraz będziemy rysować. Ja już trochę tu mam. No, przepraszam was, ale no. Dobra. Gdzie ja mam? Aha.
Problem zaczynamy?
No i w sumie zaczynamy. Teraz robię drugie ucho.
No, on nie będzie.
Jak te wyszło ładnie, to te wyjdzie brzydko. Zawsze tak jest.
No to jest standard. U mnie ładnie. U mnie obydwa uszy ładnie wychodzą bardzo.
Te ucho jest trochę mniejsze? Nie, takie same.
Ja. No dobra, tak i tak nie będzie widać. Ej, to wygląda jak nie wiem co, jak jakiś człowiek na razie.
No tak, właśnie ja takie... To dlatego ja się ciebie zapytałam, czy ty że nie możesz rysować człowieka.
No wiem, bo ja sam co rysuję tylko tego. Paweł skór.
Ej, patrz, bo tutaj on ma takie coś i ja zrobiłam takie coś. Jak widzicie, widzowie, na razie mam tak.
A ja tak, moje widzowie wszystko widzą. Myślę, że tak.
A mój nie. Ej, ładnie to robisz. Ej, ale uszy przecież muszą być tak. A te zrobiłaś tak.
Tak, no, ale ja nie rysuję takie same.
Ale nie, musisz.
Nie! Nie!
No to po co ja się starałam te drugie ucho robić? Oj. Masz za swoje. A dobra, ja nie chcę oklapniętego.
Nie no, wiecie.
Ja zawsze króliczka robię z oklapniętym. Ale psa nie. Okej.
Ja u samej mam problem.
Ja nie. Hihi. O Jezu, ale teraz tutaj z tymi będzie.
Ale no wiem.
Tutaj. Wiesz co? Dobra, myślę, że takie coś będzie.
Ja to...
Nie umiem robić tak.
On ma dużo teski, jak to.
O Jezu, on wszędzie ma... No po co mi gumka?
Nie wiem.
Nie będę mazać na razie.
Ja zmazałam kilka razy.
No ja też. Jak coś jest puszczona muzyczka dla Lakusia.
Pimpusia.
Poczekajcie. Ale ładnie to zrobiłaś.
Dzięki.
Gdzie jest pilot? Aha. Jezus. Wezmę inną.
Ja na razie będę rysowała oczy, widzowie.
Lakuś!
Nie!
No co, Lakuś stanie się popularny na twoim filmie. To nie? Jeszcze trzeba na moim.
Ja zrobię jakby takie coś na uszach.
Już jestem z Lakusiem. Okej. Dobra, przechodzę do rysowania. Ej, szczerze, na razie mi to ładnie wychodzi, ale ja w ogóle nie umiem robić tułowia. Czy jakoś tak. Nie wiem, jak to się gada.
Jejku, co mi tam zrobił?
Cześć! To jest muzyka teraz uspokajająca, więc nie będzie szalał.
Jej! Wreszcie!
Okej.
Przez tyle dni.
Trzeba go teraz ignorować przez to. Nie wiem, czy widać moją głowę.
Moja na bank widać.
Nie.
Było.
No było, bo ty tak. Pamiętasz, jak z bluzkami robiłaś tak?
No. Nie, tego nie da się zapamiętać. Nie, tego nie da się ten...
Nie odpamiętać.
Nie zapamiętać. Zapamiętać.
Nie da w ogóle się mówić, nie zapamiętać.
Ten.
Aha.
Dobra, ja chcę zrobić takie oczy, które są łatwe.
Ty już się ma... Wiesz co?
Mam połowę głowy!
Wiesz co? Ja tu jeszcze muszę robić ucho, a ty już masz połowę głowy.
Ja szybko rysuję ładnie.
Na razie mam tak. Kurczę, przez te słońce nic nie widać. O, teraz jest dobrze. Nasze rysunki będziecie mogli oceniać w komentarzach jak zawsze.
No właśnie.
Okej, teraz przechodzę już do... Nie wiem, czy do głowy już
No ja fajnie ja zrobiłam ród.
Nie gadam z tobą. <laughs> Ja właśnie próbuję...
To będzie ona.
U mnie będzie on.
Nie ona, u mnie jest po prostu to.
Ale to na pewno nie będzie Pixel. <gasps> Ej, patrz, jak na razie mi się ten...
A to jak u mnie na razie jestem.
Na razie jest u mnie, tak. Nie wiem, czy to w ogóle widać. To w ogóle nie widać w kamerze.
Kurde, ja cały czas zapominam i rysuję jedno oko.
XD. <laughs> Może tak będzie lepiej?
O matko jedyna.
O nie, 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 nie. To ja światło wezmę. O, teraz jest dobrze.
O no. No, no, no.
Będzie mi świetlić. Oświetlać drogę. <laughs> No jest dobrze.
Do rysunka. Myślę, że super.
Jest dobrze, jest dobrze, nie. Nie jest dobrze. Teraz jest dobrze. Okej.
Mieliśmy jakoś.
Wypuszczony
My.
z tego więzienia.
Tak, teraz przystupamy na razie do szyi.
Ładnie?
No.
Dzięki. Bo ja od razu już robię tę sierść właśnie.
Nie, ja nie chcę tak oko.
Co?
Nic.
Ja właśnie chcę sierść, bo myślę, że już to ładnie będzie wyglądało.
Mi też.
Nie da się tego odwrócić. Więc muszę. Jezu, on ma tutaj taką na niby szpiczastą, a to po prostu tak się ten...
A tu jest szyja taka.
No.
Buchnasta. Jem więc ja nie robię szyję, a jem o tą puch. Zobacz. Sposób na to.
Ale ja też robię ten puch przecież. Nie widzisz? Na razie mam tak.
Ale jest taki szeroki jak ja.
Na razie mam tak. Sofia, pamiętasz, jak przyszła do nas jakaś pani i ona właśnie uczy plastyki.
Co?
I do nas powiedziała, że na plastyce, nie, jak będziemy coś na przykład rysować, to nie będzie można używać linijki. A nam nie potrzebna linijka. Nam tylko potrzebny obrazek.
No właśnie. Ale ja i tak mogę rysować z pamięci albo z wyobraźni.
Ja w sumie też, ale mi z wyobraźni mi gorzej chodzi. No leci jakby. Ja totalnie nie umiem rysować pyszczka, ale zrobię tak jak ty. Czyli nos. Nosek. Śliczny nosek. Mokry nosek. <laughs> Ej, patrz, jak to śmiesznie wygląda.
No patrz jak mój. A fajnie wychodzi na razie ogon?
Nie gadam z tobą, naprawdę. Nie zgapiam na ciebie.
Ej!
<laughs>
<laughs>
Jeszcze raz.
Dobra, no zrobię.
Aha, teraz to. U mnie trochę będzie na bok ten języczek. Jezu. O matko, jak ja to zrobiłam takie...
Tylko ja zapomniałem, jak zrobić te łapki.
No tu masz obrazek przecież.
No ja wiem, ale mi chodzi o łapki te, no jak on ma tak. Jak ich zrobić tu?
Nie musisz. Tak jest ładnie.
Nie, bo ja chcę zrobić jakby on daje łapę. To tak,
A, no to nie wiem. Ja ci w tym nie pomogę.
tak, a jeśli ja zrobię tak, jakby on tak daje łapę.
No. Tak jest prościej właśnie. I bardziej słodko. Jak moje.
Ja wiem, jak ja to już narysuję.
Na razie prezentuje się tak.
Dobra, myślę, że tyle stanie.
Okej.
Nie pas ładnie wychodzi na razie?
Tak. Teraz robię...
Pytec.
Co?
Pytec.
Aha, ty masz.
Nie zgapiać.
Nie zgapiam!
Ja prawie mam skończone.
Ładnie?
No. A ja już mam ciało, to a ty dopiero masz głowę.
Podpisz siebie i napisz owczarek niemiecki.
Nie, ja nie chcę.
Aha, dobra.
Ja zaraz będę dodawała cienie.
Ej, takie słodkie!
No, ja zaraz będę dodawała cienie do obrazka.
O Jezus.
To nie jest trudne.
Okej, ja robię cięcie na razie. Ja zrobiłam cięcie.
No, ale ja nie.
Wiem! Mów coś do widzów.
Oni po prostu oglądają, jak ja rysuję.
Ile masz wyświetleń pod tamtymi filmami?
Ja mam
Nie shortsami, tylko filmami.
Ja mam...
0?
Nie wiem, ale mój najpopularniejszy film, ja mam 2 lajki.
Ja też. <laughs> Ale to trzeba coś gadać właśnie, bo inni się nudzą. Dobra, to ja będę za Sofię gadać. Nie mogę. Wiesz co, lepiej włączę inną muzykę.
Okej.
Zrobię cięcie. Jesteśmy?
Jesteśmy?
Na, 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 uwielbiam tą piosenkę. Zamknij się. Jeśli zrobię grunt, proszę nie cieszcie. Każdy raz ust, pali mi się serce. Grunt.
Błagam, jeszcze nie chcę, jeszcze kilka słów, a jeśli już,
Na razie mam tyle.
A ja robię cienie.
Do cieni tu najlepiej jest... Gdzie to jest? Okej. Wiesz, że to jeszcze trzeba będzie kolorować, bo nie po to są tu kredki i pisaki?
No wiem. Ja nie chcę kolorować.
Musisz.
Nie, nie muszę.
No musisz, nie po to są kredki.
Ja płynę i biorą mnie gdzieś daleko stąd, stąd. A co jeśli ja nie chcę, jeśli zrobię bunt, innych sobie bierzcie, ja zostanę tu. Czuję twoje serce, nie chcę się przestać tłuc. Błagam chwilę jeszcze, jeszcze kilka słów. A jeśli już, to wezmę tam ze sobą bukiet róż. Przy bramie będę czekał, patrząc.
Albo jak nie chcesz całego kolorować, to nie wiem, na przykład zrób po prostu ołówkiem takie jak on ma.
Nie martw się, pamiętam każdy dzień.
Albo raczej nie.
Nie, nie, nie.
To po prostu kremowym tak leciutko pokoloruj.
Nie. Ja nie lubię kolorować. Ja więcej lubię ołówkiem pisać po prostu. No rysować.
Teraz mam już tyle. Do domu, a tam czeka. Dobra. Bardzo mała żaba, jest sobie baba, przez telefon gada.
Jesteśmy.
Po co powtarzasz? No właśnie.
A mogę ten drugi ołówek, który mówisz lepiej jest do cieniów?
No właśnie, gdzieś tu go nie ma. To był ten gruby taki.
No wiem.
O nie.
Zrywam sobie liście.
Nie, nie, nie. To niech będzie, że bułka. Bułka. Albo nie.
Bułka.
Dżęziara.
Nie. No dobra.
A, tu jest.
Nie. Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak.
Tu masz. Sonia, po co łazisz po krześle?
No nie.
Matku, ja tu siedzę. Jesteśmy.
Mam pewność siebie, to praca nie dar. Oni mi piszą, że ja to mam
Nie, ona ma o wiele gorzej jest.
już dać.
Co?
Ona robi za mocne cienie.
A, no to, bo to nie jest ten ołówek.
Jestem jak drogowskaz,
Magii.
Gram trasę i nic mnie nie martwi. Mam życie jak z Barbie, miłość jak z bajki. Za plecami ludzi do walki. Myśli szaleją jak poczta mailowa. Wrzucam content jak słowa z ust.
Nie patrzę wstecz, patrzę w dół, no bo na szczycie jestem już.
Chodzę od rana,
Ubrana, taki mam look. Kolejna zmiana, ja to cięciara.
Taka sama, to mam nowy look. Chodzę od rana, uśmiech ubrana, taki mam look. Kolejna zmiana, ja to dżinsiara. Choć taka sama, to mam nowy look. Dzisiaj nie czuję się sama. Pod stopami mam cały świat. Szyję jak Hannah Montana. Pasji przyjaciół i dobry vibe. Teraz gdy budzę się z rana, to mi telefon, bo dumna jest mama. Czekam, aż znajdę swój balans. Jestem ciężara i będę to miała. Mimo że czasem było mi ciężko, te sytuacje zostaną gdzieś ze mną. Lubię te chwile, gdy lśni mi tętno.
Okej. Jeju, zamalowałam jedną. Ale to nic. Uśmiech ubrana, <laughs> taki mam look.
Ja je skończyłam prawie.
O matko.
Chodzę od rana, uśmiech ubrana, kolejna zmiana, Choć taka sama, to mam nowy look.
Taki mam look. To dżinsiara. To po prostu <laughs> ja dopiero mam tyle, to po prostu ten. Jak to się mówi, zrobimy cięcia.
No.
W sumie te kredki w ogóle nie są potrzebne.
No, ale oni są ładne.
No, a po co tu niby stoją, jak one nie są potrzebne?
No, bo mi ten taki kolor niepotrzebny.
I teraz wzięłaś kredki, tak?
Robiłam do pierwszy cień.
Holiday, jej, holiday, jej, jej.
Wrzucam na luz, tak jak na plażę kąpielowy strój. Nie chcę tych bluz, lubię je zimą, gdy pachną zapachem twoich perfum. Lubię je czuć jak smak emocji, pomarańczy, mięty i brzoskwiń. Moje konto bankowe jak nocnik, znowu wpadają kolejne klocki.
<laughs> Nocnik.
Spoko masz konto, ale weź ochłoń, woda nie offroad. Siadam na skuter, robi się korko, czyli gorąco. Opalę plecy, nogi i w głośnikach Chopin albo Beethoven.
Albo Bedoes.
Trochę się gubię, kiedy jest słońce, wyrzucam za siebie smutek. Na niebie słońce robi mi dzień.
Ja tylko nieraz dodaję na przykład czerwone jakieś kolory.
Aha.
Ale to więcej pod koniec.
Na mnie jak sen, nie chcę się budzić, teraz to wiem. Holiday, holiday.
Na mnie powiewa ta letnia sukienka, układa się wszystko jak jenga. Dla niego od zawsze jestem najlepsza. To dobry chłopak, nie żaden łapsewda. Robimy zdjęcia, lecę wysoko, znów z miejsca do miejsca. Jak samoloty, z Bali z Pyrzowic, jak samoloty z Okęcia.
Nie, no dobra, niech będzie ten piesek taki, ale mu tylko znowu opis. A ciekawe, ten biały będzie?
Ja totalnie nic nie mówię.
Aha.
No teraz gadam.
No wiem.
Po prostu jak nie gadam, to lepiej mi w sumie wychodzi nawet. Nie no, ta łapa.
Mi dobrze wyszła łapa.
A mi jakby, nie wiem, to był pies człowiek. Ta łapa wyszła.
Matko. A to jest jakiś nakacony pies.
Aha, bo to tak. Wow. Nie wiem, która teraz będzie piosenka.
Ja teraz nie wiem.
Mam nadzieję, że nie jakiś karaoke.
Albo fagat.
O nie. No dobra, niech będzie to.
Dobra, ja nie wiem, co nawet to jest. Bye, bye!
Spojrzenie na przerwach, nie mogliśmy się od siebie oderwać. Teraz twoje słowa są bez znaczenia. Ty ciągle dzwonisz, ej serio przestań. Było cudnie między nami, ale tego nie naprawisz. Raczej się nie dogadamy, chciałam tylko się zabawić. Ciągle grałeś tak twardego, ale zostałeś złapany.
Już. A ja wiem, co to jest. Ja prawie, prawie skończyłam.
Na razie mam tak.
Mam skończone.
A ja nie. Możesz pokazać, jak ja robię.
Okej.
Ja totalnie...
Dobrze, a teraz czekamy, dopóki Nadia skończy.
Najpierw dobrze.
Co Nadia też. Teraz oceniajcie, zaraz Nadia wam pokażę swój i oceniajcie w komentarzach, kogo niemiecka owczarka jest lepsza. Od 1 do 10 balów.
Moja czy Sofii? Od 1 do 10.
Tak.
Oceniajcie.
Teraz robimy drugiego już pieska, Nadia kartki nowe.
Długi odcinek i po prostu zrobimy part 2. Bajo!
Bajo!